Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, e, krótko e, chciałem powiedzieć Wam o wspaniałym weekendzie, który spędziłem <clears throat> w Kazimierzu Dolnym nad Wisłą. Za kilka dni rocznica bitwy Cameron, rocznica mm, bitwy, która jest co roku świętem Legii Cudzoziemskiej. Ja o tym, o tej bitwie, o wydarzeniach, które spowodowały, że ta bitwa jest tak szczególnym, rocznica tej bitwy jest tak szczególnym dniem w historii Legii, zrobiłem film jakiś rok temu bodajże, czy dwa lata temu. Tutaj y, umieszczę linka, żebyście sobie przypomnieli, jeżeli ktoś nie widział, jeżeli ktoś jest zainteresowany, a warto. Mm. A co z tym wspólnego miał ten weekend? W weekend, dzięki temu, że wraz z majorem Andrzejem Szajrychem, byłym oficerem szóstej Brygady Powietrzno-Desantowej, on służył jeszcze w czasach, kiedy to była dywizja, zostałem zaproszony na uroczystości Stowarzyszenia Byłych Żołnierzy i Przyjaciół Legii Cudzoziemskiej w Polsce. Zostaliśmy zaproszeni przez legionistów. Impreza była rewelacyjna. Na rynku w Kazimierzu Dolnym odbyła się uroczystość upamiętniająca rocznicę bitwy Cameron, największe święto Legii Cudzoziemskiej. W trakcie tej uroczystości byli legioniści. Dostali dwóch legionistów, z tego co dobrze, jeśli dobrze pamiętam, dostało medale pamiątkowe za zasługi dla mm, wspierania pamięci dotyczącej Legii Cudzoziemskiej. Legioniści, Polacy, gościli na tej imprezie pana generała Jean-Pierre Jacoba z Francji, wraz z małżonką przybył generał, uświetniając tym samym uroczystość. Legioniści gościli też na uroczystości kapitana Legii Cudzoziemskiej, Polaka, który zostawił w Legii trzydzieści trzy, ponad trzydzieści trzy lata swojego życia, pana Leszka Michalika. Impreza wzbudziła, słuchajcie, wielkie zainteresowanie wśród turystów na rynku. Ludzie podchodzili do nas, w sensie no, do cywili i do gości zaproszonych przez legionistów. Pytali się, o co chodzi, kim są, dlaczego tutaj Legia, kto, czy to są Polacy, czy, no słuchajcie, rewelacyjna sprawa.
Staraliśmy się odpowiadać jak najbardziej żeśmy umieli, tłumaczyć tym ludziom, dlaczego ta uroczystość, kim są ci ludzie, kim są ci żołnierze, byli żołnierze w zielonych beretach, byli legioniści w zielonych beretach. Następnie ruszyliśmy do restauracji. Impreza zapoczątkowała wzniesienie toastu ku chwale Legii Cudzoziemskiej.
Bo e, kto, kto daje komendę?
Ja, ja, ja.
Ty dajesz komendę?
Vous comme là-dedans. Préparez-vous pour la poussière. Attention pour la poussière. Envoyez. Oh, Gironde, enculé.
Voilà di Buda, voilà di Buda, voilà di Buda. Pour les Alsaciens, l'esprit c'est l'or. Pour les Belges, y'en a plus, pour les Belges, y'en a plus. Ce sont des tirés au cul. Pour les Belges, y'en a plus, pour les Belges, y'en a plus. Ce sont des tirés au cul.
Allons,
Giro avec son pantalon. Encore Giro enculé, sur la guitare de
Mais il faut s'asseoir parce que Bravo. Quand on chante ça,
A potem długo, długo pieśni, opowieści, wspomnienia, śmieszne, czasami smutne, czasami y, inaczej, zawsze ciekawe, szczególnie dla takich ludzi, którzy Legię Cudzoziemską, tak jak ja, znamy tylko z opowiadań.
Nous partons pour le Mexique, nous partons. Allez donc, les génies, nous reviendrons.
Myślę, że mogę powiedzieć tutaj w swoim imieniu, ale również w imieniu zaproszonych przyjaciół Legii Cudzoziemskiej i gości, że było bardzo sympatycznie, bardzo godnie, bardzo ciekawie i cieszę się, że mogłem poznać wiele nowych w moim życiu osób. Trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich byłych żołnierzy Legii Cudzoziemskiej, obecnych żołnierzy Legii, Legii Cudzoziemskiej, wszystkich ludzi, dla których mm, ważne są Takie zasady uniwersalne, jak honor, wierność. Pozdrawiam tym samym wszystkich żołnierzy. Tych z szóstej Brygady Powietrzno-Desantowej, z szóstej Dywizji, tych co służyli wcześniej, również. Niedługo zobaczymy się na Muszakach. Nie wszyscy niestety, ale myślę, że wszyscy, jak gdyby do czegoś doszło, będziemy trzymać się razem. No i tak, czas zacząć kolejny tydzień życia. Trzymajcie się, pozdrawiam i jeszcze raz dziękuję za zaproszenie na Cameron, na święto Cameron. Na razie, cześć.